Nagrywa się. Dzień dobry. Witam Was ponownie po wczorajszym powitaniu. Dziś również oczywiście idziemy w krzaki, jak widać. Krzaki. Tam jeszcze jest odrobina cywilizacji, ale to jest tylko taki dom, co stoi na uboczu. No i w sumie mają tutaj bardzo fajnie. Duży teren. Jest elegancko. Jedyny minus, że tam leci dwupasmówka niedaleko. No i trochę jest huk. Ale ogólnie jest git. No. W sumie jeszcze nie wiem, jaki temat jest tego bloga. Fałloga, przepraszam. Tak jakoś wyszedłem z wprawy w tym całym filmowaniu. Teraz idziemy z Kubą na Janina. Mam tutaj plecaczek, o, proszę zobaczyć. Plecaczek sprytny. No i tam mam kiełbaskę, musztardkę, chlebek. Znaczy kiełbasę, musztardę, chleb. Nie lubię zdrobnień za bardzo. Nie wiem, po co tak gadam w sumie w związku z tym. No i sobie tam posiedzimy trochę, połazimy, później usiądziemy, coś zjemy. No i powinno być fajnie. I powinno być fajnie. No. Także możecie śmiało, szanowni telewidzowie, zazdrościć nam tego, że mamy taką możliwość, a niektórzy nie mają. I bardzo im współczuję. Już myślałem, że smycz zgubiłem, a on jest w drugiej kieszeni. No i to w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. Idziemy na piknik, no i idziemy na piknik. I będziemy sobie piknikować nad Janina, czyli nad stawem Janina, obok rybaczówki. Możecie sobie tam wygooglować. Wygooglać sobie, kto chce, to nas namierzy. Współrzędnych GPS nie podam, bo nie pamiętam. Gdzieś mam zapisane, ale nie pamiętam. To w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. Żegnam się z Wami. Do następnego razu. Cześć.